Еще раз добрый вечер. Gratuluję, можно сказать, противника, так?
Dziękuję.
Победой. Ну, powiem tak, что pierwsza połowa była bardzo dobra. No i drugą играли do bramki, do pierwszej bramki. A tam уже пошла, rozumiem, tak? Poszła taka anarchia u nas trochę. Chcieli szybciej strzelić bramku i młoda drużyna nie ma tej doświadczoności, żeby pracować wszystkie dziesięć minut. Nam zostaется только robić pracę, trenować i идти dalej. Добре, что у нас есть. Мы mamy еще час, целая зима. На это надея. A tak, pracujemy, идем dalej. Dziękuję za mecz. No i удачи dalej. У нас трошки inne, inne, inne zadania na sezon u nas. Tak, rozumiem, да? Трошки inne, no poziom troszeczkę inny.
Tak.
Kiedyś my zrobimy to samo. Будем надеяться. Tak.
Czy mając trenera przy głosie jakieś pytania? Nie. Przestawimy tylko jeden mikrofon. Proszę bardzo.
E, witam serdecznie. To oczywiście dziękuję trenerowi i również życzę powodzenia w dalszych, w dalszych meczach. Dla nas, dla mojego zespołu to przede wszystkim numer jeden to było dzisiaj zwycięstwo, zdobycie trzech punktów, ale również stawialiśmy sobie pewne rzeczy, pewne zadania na, na ten mecz, nad którymi pracowaliśmy przez ostatnie trzy dni. Pierwsza połowa, to trener podkreślił, była, no w ogóle cały mecz był w dobrym tempie, jeśli chodzi tutaj o poziom trzeciej ligi, to naprawdę obydwa zespoły starały się grać do przodu, stwarzać sytuację i gdzieś tak troszeczkę tę, tą kontrolę straciliśmy po dwudziestu pięciu minutach przez złe poruszanie, ale to mówię, to już jest moja głowa, żebyśmy no, do tego więcej już nie dopuścili, bo zagraliśmy na pierwszą połowę na dwóch napastników, ale, ale mówię, no troszeczkę w obronie mniej popracowali niż, niż mieli i dlatego ta zmiana po przerwie, kiedy Michał Zuber wszedł i tak naprawdę zaczęliśmy już utrzymywać się przy piłce więcej, aczkolwiek za mało na tyle, żebym był tutaj aż tak zadowolony, ale gratuluję swoim chłopakom, bo zostawili bardzo dużo zdrowia, chcieli przez od pierwszego dnia pokazać się z jak najlepszej strony. Mówię, może dzisiaj wszystkiego jeszcze nie pokazali, bo znamy ich i wiemy, że jest, powinien ten zespół grać o wyższe cele, ale mówię, kroczkami, kroczkami do przodu.
Tyle, także dziękuję.
Jakieś pytania?
Chciałem zapytać, trenerze, widzę, że są stawiane takie bardzo indywidualne zadania. Bardzo mi się podobało, mam ten przywilej, że jestem przy ławce, że dla Wojczuka takie zadanie, jeszcze masz jedno małe zadanie, jeżeli teraz stracisz piłkę, to zejdziesz. Tak motywuje pan <laughs> indywidualnie wszystkich?
Nie, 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 nie.
<laughs> Czy to w kategoriach żartów?
Nie, w kategoriach żartów oczywiście, bo to nie o to chodzi, ja nikogo nie straszyłem, mnie nikt nie straszył, nie, nie w tym, nie w tym rzecz, tylko widziałem, że jest już też zmęczony, dlatego też mówię, no cały czas jeśli będziemy, mówię, głaskać się, to się zagłaskamy. Troszeczkę tak, żeby go pobudzić, myślę, że mówię, no, zostawił dużo zdrowia, było widać, nie wszystko mu wyszło, ale nawet w ostatniej akcji gdzieś, kiedy mógł dograć, znaczy chciał dograć i no to było widać, że, że, że bardzo chce dla zespołu, to, to myślę, że na tym bym zakończył.
Okej.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję trenerze. Powodzenia.
Пока.